Czas na ostatnie rozstrzygnięcia. Rozstrzygnięcia finałowe Ligi Mistrzów. Jesteśmy coraz bliżej wskazania zwycięzców i ukoronowania mistrzów. Proszę Państwa, każdy finał rozgrywek UEFA Champions League to prawdziwe święto. To osobny rozdział w dziejach europejskiej piłki. Dziś zaś na naszych oczach zapisze się kolejny taki rozdział, czyli batalia o najwyższe laury Starego Kontynentu. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski, witamy i zapraszamy. Real Madryt kontra Widzew Łódź.
Muszę powiedzieć, że atmosfera jest absolutnie elektryzująca. Ale co tu się dziwić, finał Champions League to absolutny szczyt klubowych rozgrywek. To walka o najważniejsze trofeum klubowej piłki.
Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois, w obronie Antonio Rüdiger wystąpi razem z Ederem Militao. Dalej Vinicius Junior oraz Rodrigo wystąpią.
Popatrzmy, muszą to strzelić.
Dzięki z tej centry, bo na wysokości zadania staje bramkarz. Piłka wyszła, wznowienie z autu. Zobaczmy, ma dużo miejsca na skrzydle. Brawo, dobrze w obronie. Widzew traci piłkę. No, w takim tłoku w środkowej strefie trudno o celność podań. Świetne, filtrujące podanie. No, nie najlepiej teraz w obronie. Udane wyjście z bramki, przejęcie piłki. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Bellingham przy piłce. Lucas Vazquez. Zmiana kierunku, teraz środkiem. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Uwaga, będą prowadzić! Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Jude Bellingham. I piłka do Bellinghama. Dobry teraz atak na piłkę.
Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Obrońcy wyjaśniają sytuację po tej wrzutce. W każdym razie zagrożenie zażegnane. Gwizdek sędziego. Grę od środka boiska rozpoczyna drużyna Widzewa Łódź. Gramy w drugiej połowie. Ależ teraz wejście obrońcy. Była dobra okazja. Lucas Vazquez. Kylian Mbappé. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Lucas Vazquez. Valverde. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Vinicius gotów do odbioru. Przyjął pod presją. Gikiewicz popisał się świetną interwencją. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Brawo! Skuteczne wejście i ma piłkę. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. I do Viniciusa. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Piłkę ma Widzew. Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Jest główka, ale obok. Raczej bez zagrożenia. Trudno tutaj mówić o choćby lekko podwyższonym tętnie bramkarza.
I teraz strata Realu. Teraz popatrzmy, bo Widzew jest już niedaleko bramki. Chcą sięgnąć po wygraną w ostatnich momentach meczu. Lucas Vazquez. Do końca zostało już tylko 5 minut. Jude Bellingham. Chyba będzie gol! Pewna interwencja, brawo! Zobaczymy więc roszadę w składzie Realu Madryt. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Męczą się ze sobą już naprawdę długo, ale jeszcze trochę to potrwa. Zaczynamy pierwszą odsłonę dogrywki. Być może coś tu się wyklaruje. Piękne podanie, będzie ciekawie. Może im dać prowadzenie. Gol, bramka! Gol na ostatniej prostej finału Champions League! Ale radość!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
No, dłużej na bramkę to chyba nie dało się już czekać, ale widzimy, jak ważna jest gra do końca. Rodrigo. Real Madryt traci teraz piłkę. Eduardo Camavinga. Teraz Brahim Diaz. Niegroźna ta centra. Łatwo chwyta bramkarz. Dobra decyzja, udane przejście. Ale był tu ktoś jeszcze, kto teraz przerywa skutecznie tę próbę ataku. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. No i schodzi teraz spod linii bocznej. Uwaga, chyba będzie gol! Nadal coś z tego może być. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
Ależ pechowo zakończyła się ta interwencja. To była naprawdę niezła obrona. Trudno tutaj doszukiwać się winy. W takich sytuacjach można mówić o wielkim pechu, bo możesz zrobić co w twojej mocy, a koniec końców i tak pada bramka.
Sędzia spogląda na zegarek i zarządza przerwę. Przed nami, proszę Państwa, druga połowa dogrywki. Może teraz ruszyć skrzydłem, zagrozić defensywie. I strzał na bramkę. Brawo! Fenomenalna interwencja. Endrick. Bardzo dobra interwencja. Zdecydował się na akcję indywidualną. Teraz Brahim Diaz. Oj, strata piłki. Będzie okazja. Doskonale zablokowany teraz. Piłka w pole karne. Ma tam kto wykończyć. Gikiewicz musi wybić piłkę. Tak! Co za końcówka, proszę Państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Mamy teraz wynik 2-1. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Może być groźnie. O, chyba wpadnie! Ostatni gwizdek! Wszystko wiemy! Znamy drużynę, która...